Cześć, tu Mateusz. Jestem razem z Jankiem na stoisku L G, gdzie możecie zobaczyć Sony Z dwa Tablet, czyli ulepszoną wersję poprzednika. Jest wykonany podobnie do Xperii Z z zeszłego roku, flagowca. Boki oczywiście z tworzywa lub szkła. Nie robiłem testu zęba, także nie jestem pewien. Z tyłu zamiast szkła jest oczywiście warstwa matowego.
No, w poprzedniej wersji też była, e, tył był też z matowego plastiku.
Tak, tak.
E, najważniejsza zmiana względem poprzedniej generacji tabletu to jest przede wszystkim ekran, który o ile w pierwszym tablecie z linii Z był mocno taki sobie, o tyle tutaj robi naprawdę niezłe pierwsze wrażenie.
Jest jednak przód. Ekran. Świetny panel Full H D, Triluminos, mamy matrycę oczywiście I P S. Do tego Sony tutaj postarało się o lepsze wykorzystanie swoich aplikacji firmowych, które teraz mają wyświetlany jest podgląd zdjęć, jest zawsze dostępne ostatnie zdjęcia i pokaz-, tworzony jest pokaz slajdów. To samo w przypadku filmów, gdzie wyświetlany jest zawsze zajawka ostatnio oglądanego filmu lub ostatnio dodanych, yy, plików do biblioteki multimedialnej. To samo w przypadku aplikacji What's New, która została teraz dość mocno zmieniona i posegregowana jest na trzy kolejne kategorie. Całkiem niezłe animacje, ale w zasadzie to jest dość małe zmiany. Głównie Sony ograniczyło się do zmniejszenia rozmiarów, teraz to jest sześć i cztery milimetra, a waga to jest tylko czterysta czterdzieści gramów.
Pamiętasz, jaka bateria jest w środku?
Oj, niestety nie pamiętam, ale Sony gwarantuje, że będzie dość dobrze działało. Niestety problemem tego urządzenia jest taki, że wejdzie na nasz rynek już w marcu, pod koniec marca, a jego cena będzie oscylowała w granicach trzech tysięcy złotych, co ja na chwilę
Innymi słowy, mamy produkt, który może jest fajny i może jest ciekawy, ale nie kupi go zapewne nikt.
niestety nie za te pieniądze. Nic, my uciekamy dalej.
Do usłyszenia, trzymajcie się.
Hej.